Ogromne wielkie brawa. Dla Szkoły Podstawowej dla Świetnie, bardzo głośno było, świetnie. Katolicki Zespół Szkół Przedszkolnych Bonum, oni też nas wspierają. Skauci Europy, są tu jacyś jeszcze? Brawo! Skauci, nie, Skauci Króla niech będzie, tak, Skauci Króla są? Są! Związek Harcerstwa Rzeczpospolitej. Jest! Dobra, wielkie brawa teraz, oni się wstydzą, oni są cisi, to musimy za nich bić brawa, czyli Służba Porządkowa Pielgrzymki Wrocławskiej. Oni nam pomagali, cała Straż Ojcowska, czyli Duszpasterstwo Akademickie Wawrzyny, Mężczyźni Świętego Józefa, Wojownicy Maryi i wszyscy inni panowie i ich synowie, którzy nas ochraniali w tym czasie. Wielkie brawa dla nich! Stypendyści Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia, nasi nowi mędrcy, na was liczymy w przyszłości. Dziękujemy wam bardzo, że nas wspieracie już teraz. I jeszcze ci, którzy nas wspierają czasami materialnie. Myślę sobie o firmie Zabert S.A., o firmie Hala Ludowa, pani Barbarze Bakalarczyk. Dziękujemy też księdzu Wojciechowi Jaśkiewiczowi, proboszczowi parafii Najświętszej Marii Panny Bolesnej we Wrocławiu. Wszystkim, którzy nas wspierali. I na koniec ostatnie dwa słowa, czyli gdzie podziękowania dla księdza arcybiskupa Józefa Kupnego, który objął patronatem to wydarzenie, i pana Jacka Sutryka, prezydenta Wrocławia, który nam też tym wszystkim patronował. Wielkie, wielkie dzięki. A my zanim się rozejdziemy do domów, jeszcze sobie zaśpiewamy, siostro, mamy kolendę. Już wszystko gotowe? Uwaga, uwaga. A ja nie wiem, co będzie niespodzianka dla nas wszystkich, ale na pewno coś, co wszyscy, wszyscy znamy i lubimy.
Radość bije pod niebiosy, pieśń pochwalną śpiewa świat. Obiecany przed wiekami przyszedł z nieba Bóg i brat. In excelsis Deo. In excelsis
Pięknie nam zaśpiewali młodzi Gloria, czyli chwała, bo my dzisiaj oddajemy chwałę Dziecięciu Bożemu. Każdy z nas jest do tego wezwany, żeby chwalić Pana Boga. To znaczy mówić o radości, o tym, co jest w nas i tym się dzielić. A teraz będziemy śpiewać o tym, że to z wysokości tutaj na ziemię zstąpił Syn Boży. Z wysokości płynie kolenda, czyli pieśń, nasze wyśpiewywanie i pastorałki, które mają chwalić Pana Boga, które nam mają przybliżać, czym jest tajemnica Bożego Narodzenia. A my w ten sposób opowiadamy o tym naszym dzieciom, ewangelizujemy je, uczymy je tego, czym jest nasza wiara. Dlaczego kłaniamy się przed tym małym dzieciątkiem i co on dla nas niesie. Zatem niech z wysokości popłynie na nas kolenda.
Osioł pewny siebie, wół zarozumiały. Bóg się nie wstydzi, Bóg się nie wstydzi, nie wstydzi, że jest taki mały. Herod postraszył, stajnia uboga. Ludzkie kłopoty, ludzkie kłopoty, kłopoty małego Boga.
Kolenda płynie z wysokości, Kolenda płynie z wysokości, kolenda płynie, śpiewa na całego z wysokości, śpiewa na całego i uczy miłości. Nawet trzech mędrców na nic się przyda. Bo Bóg tak mały, bo Bóg tak mały, tak mały, że go nie widać. Kolenda płynie z wysokości, kolenda płynie, śpiewa na całego z wysokości, śpiewa na całego. Kolenda płynie z wysokości, kolenda płynie, śpiewa na całego z wysokości, śpiewa na całego i uczy miłości. Daj nam, Boże, wiarę, wiarę zawsze żywą. Zdrowie na święta, zdrowie wciąż na święta, dla bliskich cierpliwość. Kolenda płynie z wysokości, kolenda płynie, śpiewa na całego z wysokości, śpiewa na całego. Kolenda płynie z wysokości, kolenda płynie, śpiewa na całego z wysokości, śpiewa na całego. Kolenda płynie z wysokości, kolenda płynie, śpiewa na całego z wysokości, śpiewa na całego. Kolenda płynie z wysokości, kolenda płynie, śpiewa na całego z wysokości, śpiewa na całego i uczy miłości.
Uczy nas miłości ta kolenda, a siostry nie wierzą, że jest tak mały i poszły same obejrzeć. Jest tak mały, że prawie go nie widać, ale jest. Jest tu maleńki Jezus i siostry teraz do niego <laughs> zaglądają. Każdy chciałby założyć. Widzę, młodzi jeszcze przynoszą dary, swoje dary. Królowie też dziękujemy wam wszystkim, którzy chcecie się pokłonić. Kochani, na koniec ostatnia kolenda, kolenda Maryi. Niech razem z nami wyśpiewa Maryja, pozostanie z nami, niesie pokój, dar pokoju w naszych sercach, ale też wszędzie tam, gdzie jest. I wielkie brawa dla maleńkiego Jezuska. On tam naprawdę był cały czas z nami. Ma na imię Wojtek. Wojciechu, tak zabierzcie to siano z niego, a co? A teraz kolenda Maryi wyśpiewujemy razem na sam koniec, a potem już się rozejdziemy na świętowanie do naszych domów, bo dzisiaj dzień pięknego święta, święta Objawienia Pańskiego. Bardzo starego chrześcijańskiego święta. Od niego tak naprawdę rozpoczął się pomysł na Boże Narodzenie.
Ciemne nocy, niepojęte drzewo, co na mrozie pękasz, pomóżcie umęczone wędrować w dalekie strony. O Józefie, ty mnie wspomóż, byś mi doszli gdzie do domu już ból mi ciało przyszywa, a gdzie ja będę rodziła. Ani łyżki, ani deski na kołyski, ani płatka, ani szmatka, co ja pocznę, biedna matka. Ciemna nocy, niepojęta drzewo, co na mrozie pękasz, pomóżcie umęczone wędrować w dalekie strony. Gdzie ja samotna w tej drodze Bożego Syna urodzę.
Gdzie ja samotna w tej nocy, Bożego Syna urodzę. Już nie mogę płakać żalu, już mnie stopy ogniem palą, a to jeszcze tak drogo, ani dołu, ani ognia. Już nie mogę płakać żalu, już mnie stopy ogniem palą, a to jeszcze tak drogo, ani dołu, ani ognia.
Wielkie, wielkie brawa. Wielkie, wielkie brawa za to wyśpiewywanie. Pięknie wszystkim Państwu dziękujemy. Na koniec pożegnamy naszą świętą rodzinę. Niech idą ogrzać Jezuska, niech idą ogrzać siebie, niech idą ogrzać te nasze śliczne anioły. Dziękujemy Wam pięknie, że zgodziliście się być dzisiaj tutaj z nami i pomagać nam w tym świętym czasie przeżywania Bożego Narodzenia, przeżywania święta Objawienia Pańskiego Trzech Króli. Żegnamy świętą rodzinę, pomachajmy do nich, żegnajmy ich teraz już oklaskami. Do zobaczenia i Państwu też pięknie dziękujemy, że nie baliście się głosić dobrą nowinę, że dziecię nam się narodziło, syn został nam dany, że Książę Pokoju jest z nami. Idźmy i głośmy tę prawdę, tę radość w naszych domach, w naszych rodzinach, w naszych szkołach, przedszkolach, wszędzie tam, gdzie jesteśmy na co dzień. Opowiadajmy o tych wspaniałych dziełach, których doświadczaliśmy. Dziękujemy pięknie Państwu i widzimy się na Pielgrzymce Wrocławskiej już 3 sierpnia, a jak nie, to za rok w tych samych miejscach. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.
Tutaj już one wychodzą. A ja?
Organizatorów, aktorów zapraszam na scenę na pamiątkowe zdjęcie. Chodźcie wszyscy, sobie zrobimy fotę na koniec.
Dlaczego zbierają flagi?
Mais parce que c'est fini.
Tak.
Oui.
A jak one idą?
Ils sont déjà partis. Tu ne vas pas ici. Oui.